Siemane maneczko!
Siemane maneczko, z tej strony Pajace dwa, czyli i ja.
Gabi!
No ale w sumie to Pajace cztery, bo też jest z nami Guzik i Papryk,
Tak!
Hejka, hejka.
witamy wszystkich.
Tak.
Hejka.
E, oczywiście kanały chłopaków są w opisie, nasze główne kanały, czyli Manoyek i Gabi też są w opisie. Wpadnijcie sobie subka, wpiszcie też kod i Manoyek, mamy was przy twórcy i zostawcie tak myślę, że z sześć tysięcy łapek albo dwadzieścia jeden tysięcy łapek.
Tak.
E, to było naprawdę fajne, bo dzisiaj gramy w dwadzieścia jeden, czyli w oczko, albo Blackjack jest chyba bardzo podobną kartą.
<gasps>
E, Pokrótce, mamy oczywiście karty. Mamy dwadzieścia jeden stopni do przejścia. Kto przejdzie ponad dwadzieścia jeden, umiera. Tam o i nie dostaje nic. Kto przejdzie przed dwadzieścia jeden, ale będzie najbliżej dwadzieścia jeden albo na dwadzieścia jeden, wygrywa losowy legendarny item, a cała reszta po prostu zabiera itemy, które zebrała po drodze. Dobrze wytłumaczyłem, Papryk?
Tak jest.
Prawda?
Pięknie.
Prawda? Mamy sporo tych mapek, na każdej są dane rzeczy, które mają nam pomóc. Oczywiście później zebranymi itemami będziemy się walić na walce o loot. Więc e, myślę, że dość proste. Ja nie rozumiałem kompletnie zasad, nadal pewnie nie rozumiem, ale mam nadzieję, że wy zrozumiecie razem z nami. Więc ja szybciutko rzucam.
<gasps> Czemu ty pierwszy?
osiem! To jest dość, dość dużo. Ale mam tutaj ślurpika, e, chłopaki.
Dziesięć.
dziesięć aż zrobiłeś?
Joki szalony.
Ale puśćcie Gabi też.
Dawaj Guzik.
No Gabi,
Nie, nie, nie.
<laughs> Guzik gentleman.
nie myśl taka.
Ej, ej, mam dziesięć.
O, to z paprykiem, no ciekawe,
No kurczę.
No, ciekawe.
ciekawe.
Osiem.
Już widzimy te komentarze. Oj, szalony.
O! O!
Ale żeby tak parzyście poleciliśmy?
Uuu.
Dwa.
Dwa, o, siema.
O! Cześć chłopaki.
Hejka.
Co tam chłopaki u was?
Ej, jestem dziewczyną.
O Jezus, nie to.
Chłopaki.
A, no tak.
Osiem.
Osiem.
<laughs> osiemnaście to już blisko, no.
O, ten jest blisko. No, tutaj
Uuu, a na
No, no, no.
O, mam zero.
osiemnastce mamy
Zero.
będzie trzeba się
Zero, ja
fontannę
rzucać dalej.
też.
obfitości.
Zero chłopaki mieli, ja mam pięć.
Guzik teraz.
Chłopaki.
Aha, Guzik też
Też miałem
Nie, guzik już był.
miał zero.
zero, no.
No ja nie dostałem nic kompletnie, ale no jestem dalej niż oni. Pamiętajcie, ktoś kto jest albo najdalej, albo przegra, to przegrywa i nie dostaje nic, więc warto rzucać, dlatego będziemy musieli czasami ryzykować, będąc na ostatnim miejscu, żeby po prostu być przed kimś.
Tak.
No, teraz ktoś z was rzuca.
Ja pasuję.
Papryk teraz.
A, Papryk już się poddał,
Papryk pasuje.
A, okej.
więc Papryk kończy na osiemnastce.
To dawaj, Gabi.
Mamy szansę go pokonać.
Siedem.
siedem.
siedemnaście w sumie.
O!
To przed Paprykiem nadal niestety.
Kurczę.
Niebezpiecznie. A ja mam cztery.
A tu nic nie ma. O nie.
Nie ma, skamik. Mogę ci
cztery to
No.
rzucić.
dwanaście, czyli rybka. Całkiem myślę, że...
Dwanaście. Yy, bandaże.
O kurde, ale jak ja teraz wyrzucę więcej niż siedem, znaczy siedem i plus, to przegrywam.
No da.
Tak. Ale możesz wygrać.
Hmm.
Jak rzucisz szóstkę, to masz blackjacka.
Ale... A mogę też spasować teoretycznie.
Możesz.
Dobra, jolo! cztery! Huh!
What?
Raz,
Wow!
Ty dalej niż ja.
dwa, trzy i cztery!
Ja cię.
Legenda... Mityczna rybka, czyli wybór tak czy siak dla mnie będzie, więc i tak mnie nikt nie przebije, bo nikt nie pójdzie dalej.
Ha.
Papryk pasuje. Papryk już spasował, więc nie może y, rzucać.
Pasuje, tak.
Gabi.
Gabi?
Ej, ja zaryzykuję, bo ja w sumie wylosowałam
Teraz guzik.
Co?
tylko bańko słone, a ja i tak tego nie użyję.
No dobra, dawaj.
<laughs>
Więc patrzcie na to.
Dwa!
Wow!
Brawo!
Co zrobiła?
No dobra, czyli We dwójkę jesteśmy zwycięzcami.
Dwa, mityczne.
Eee, no i przepraszam od razu z góry za lekkie spadki F P S-ów, ale to każdy ma jakiś problem z optymalizacją Fortnite'a.
Dobra, poproszę o...
Kontynuuj, guzik. Jeden.
Co?
Jeden.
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 I wy jeszcze, wy już wszyscy spasowaliście, tak?
Okej. No ja pasuję, ja pasuję. Gabi, pasujesz czy jedziesz dalej?
Ja już pasuję, nie, już mi starczy.
Okej. Więc
To ja lecę
<laughs>
tak, teraz musisz wyprzedzić,
dalej.
Dwadzieścia teraz.
wyprzedź guzik, wyprzedź papryka. Wtedy on przegra. Osiem!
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 Być najbliżej
Dwadzieścia
Jezu.
chyba.
jeden.
Wow, guzik!
Wow! Ej, nie wierzyłem, że ktoś da radę zdobyć dwadzieścia jeden, tak jeżeli mam
Nice.
Ale tam nic nie ma.
być totalnie szczery. No jest, wygrał, więc
Essa.
Wygrana.
Wybieramy.
To ja tracę itemy, to ja to tu rzucę po prostu.
dostaję. To każdy z nas został po jednym legendarnym itemie.
Ha.
A papryk nic. <laughs>
Haha.
Tak to działa. Ale ja wyrzucam pięć, a pod piątką nie ma nic, bo tutaj jakieś są O P przedmioty z tego co widzę.
A ja cztery.
Więc no, może być różnie. Może Gabi dziesiątka
Mam
Dziesięć.
znowu.
dziesięć!
Jezu.
Co tam? Łuk tam
No ale
Zaszalona.
jest?
Gabi jest dziesiątka, to rzuca też dziesiątki.
Woo!
Czy tam jest łuk?
Dzięki.
Nie, nie.
Dziewięć.
Łuk mam, łuk.
Essa.
Dwunastce. Nie no, tak?
Łuk mam na dziesiątce. Łuk, bum,
Dwa.
Ale
bum.
Łuk, a.
fart.
Dziewięć, więc ja teraz trzy, więc ja mam osiem. No nadal nic niestety.
A ja mam osiem, czyli
O!
O, to też.
dwanaście.
Czyli nic niestety.
No nie.
<laughs> Dawaj, Gabi. Dwa. No
Dwanaście w sumie.
Dwa.
znowu, cóż za zaskoczenie.
<laughs> Przypadek?
<laughs>
<laughs> Nie sądzę. Dwa, jedenaście, nic.
Dwa.
Dawaj, dużo. Trzy.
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 Ale dużo.
Raz, dwa.
Jedenaście, nic.
<laughs> Przypadek?
Znowu parami stoimy.
No dobra, jolo.
<laughs> Dawaj, sześć.
Sześć,
Sześć.
Sześć.
osiemnaście.
No to to już całkiem blisko, całkiem blisko.
O nie, tu
To już mógłbym
Tam nic nie ma.
też nic nie ma.
zacząć myśleć. Gabi pięć.
Pięć, czyli
A idziemy po kolei na
Co?
siedemnaście.
pewno?
Tak.
Mi się wydaje, że ta kolejność...
Nie, jedziemy po kolei, jest okej.
Jest git, jest git.
Ja jestem po papryku zawsze.
Sześć.
Coś mi się nie wydaje, że tak to działa.
Mm. Siedemnaście.
O, hejka, guzik.
No poszli daleko. dziewięć!
Dziewięć.
dwadzieścia!
O!
O! Ale co mi po tym, jak tu nie mam żadnego itema?
Uuu. Nic nie ma.
Ale dobra, jak nie
Masz śmietnik.
Ale będziesz najbliżej, właśnie.
pójdzie dalej, to wygram. Dobra, ej, wygrywam to ekipo.
No dobra, ja już nie wygram, nic do stracenia nie mam.
No, chyba tak.
Zero.
Zero.
Zero!
<laughs>
O, ale dobrze, bo ktoś może przebić teraz.
<laughs> No, go, Gabi.
No Gabi ma do stracenia teoretycznie, ale...
E, no ja mam łuk, nie?
No ale to musisz.
<laughs> Nie chciałabym go stracić.
No
To musisz
Jeżeli ty
musisz.
Czemu muszę?
tu zostaniesz, to i tak
No bo przegrasz.
To stracę!
przegrasz.
Dobra, to, to czekajcie.
No.
<laughs> Czekamy.
O,
Trzy.
Trzy,
Ło!
ale
dwadzieścia.
Brawo.
sztosik!
Nie no, Gabi to jest O P jakaś. Ale Guzik może znowu wygra.
Dziesięć! O!
Wlatuj do dziury!
Wlatuje.
Latuj do dziury!
Wlatuj do dziury!
Aaaa.
Dobra, więc my z Gabi wygraliśmy.
Wow.
A nie, bo jeszcze mogę iść dalej w sumie.
Możesz iść.
Nie powiedziałem, że pasuje.
Ja bym ryzykowała na twoim <laughs> miejscu.
Nie no, oczywiście. Kończymy. Z Gabi wygraliśmy papryk.
A ja mogę jeszcze powiedzieć, czy chcę.
Nie, papryk. A możesz, no w sumie tak.
Właśnie, papryk może jeszcze.
No dobra, znacie mnie.
<laughs> I tak nie masz nic do
<laughs>
Cześć.
stracenia.
Do
O!
Do dziury!
dziury!
Do
Do
<laughs>
dziury!
dziury!
Gabi, może też byś poszła?
Nie, ja jednak nie pójdę.
<laughs>
No dobra, więc z Gabi wygrywamy po legendarnym przedmiocie, plus Gabi zabrała łuk.
Tak.
Taka useless ta rundka. Dobra, tutaj jest już stanowczo więcej, że...
Rzeczy.
Haha!
<laughs>
Cztery.
Cztery.
Nara.
Gabi.
Nic tu nie mam.
Trzy. A ja też
O,
Kusza.
nic nie mam. O, mam ławkę.
sześć!
A. Sześć aż co na szósteczce.
O, karabin szturmowy z lunetą.
Dobra, dawaj. Dwa.
Dwa.
Kusza.
Kusza.
No to chyba najgorsza rzecz, jaką można dostać.
Kusza, nice.
<laughs>
Siedem. Jedenaście. O.
Ej.
Snajpereczka.
Ja mam dziewięć.
Wow!
Czyli dwanaście w sumie.
Nice.
Gabi zawsze ma takie mocne początki.
Czyli snajpereczka.
Tak.
Ale pierwszy raz nie stoi po drugiej turze z paprykiem.
Dwanaście?
<laughs> Dobra,
<laughs>
Kitu.
Się musiało podziać.
Poczekaj, jak jedynkę wyrzucę.
sześć, czyli dwanaście też. O, hejka.
O, ale z guzikiem.
O, teraz Gabi.
<laughs>
O!
Dobra, ja, ja to musiałbym dziesięć, żeby mieć dwanaście.
Ja nie mogę stać samotnie.
O, nie za dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. No na szóstce po trzech rzutach to nie jest chyba
No dobra.
No nie.
rekord świata.
Jolo. Pięć.
Pięć.
Okej.
Czyli szesnaście.
Pięć.
A tu nic nie ma.
Legendarny? O nie.
O!
Najgorzej. Ja mam siedem, czyli dziewiętnaście w sumie.
O, to już blisko.
No, no, no.
Ej,
A tam jest
A tam?
tam jest coś fajnego.
złoty łuk.
Złoty łuk znowu.
Ej, już mam!
<laughs>
Wow!
Już mam.
Trudno, trudno, Guzior.
Ej, mogę wam sprzedać potem.
Ha, zero.
Nie, dzięki. Zero, czyli swoją tutaj liczbę pokazał. Osiem.
<laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Nauka liczenia z Manojkiem, tak, tak.
Czternastak u mnie.
No dobra.
To już idziesz aż? O kurde, a teraz ryzyko.
Idę. I tak,
O,
Wow!
a, i, i tak stracę, bo ja mam szesnaście, więc
szalony.
I tak stracę.
nikt nie spasuje.
No tak, ale sześć plus i wygryw- przegrywasz.
No i tak przegram.
No dobra, dawaj.
Jeden.
Jeden.
O, no to, to troszeczkę zwiększyło szanse. Gabi,
Ja
Jak mo...
pasujesz?
pasuję, pasuję. No to jest za duże już ryzyko.
Gabi pasuje na dziewiętnaście i Guzior?
Jeden, jak moje oceny w szkole.
Jeden. Zero.
Zero.
<laughs> Jak twoje oceny w szkole.
Jak moje oceny w szkole, bo nie chodzę do szkoły.
<laughs>
No, Gabi pasował,
Ja pasowałam.
Dobra, rzucam.
Papryk.
Dwa!
Jaki fart!
Uuu!
I wygrał tym!
Co?
O!
Nie jest Gabi, czy wygrał?
Ale fart.
Tak, jestem z Gabi.
Ze mną, no.
O kurde, Guzik, musimy to zrobić.
Jezu!
Przewalił!
<laughs>
Przewalił! Do dziury!
Nie!
Czyli ja już tak
Do
Do dziury!
naprawdę, ja już nie przegram, to
dziury!
Tak.
plus.
Do dziury!
Do dziury!
Ale no, czy warto iść po...
Do dziury!
Warto iść po legendę. O, dwa.
Pewnie, że warto.
No, laga miałem.
Ja... <laughs> O, guzik umarł.
Dobra, szesnaście.
<laughs> Nie mam karabinu żadnego.
Ja pasuję.
YOLO! A.
<laughs>
<laughs>
A Gabi spasowała, tak?
Tak.
Tak, ja cały czas pasuję na razie.
Dobra.
No.
Pasuje, no. YOLO!
Dwa,
Dwa.
O!
osiemnaście.
Jezu!
Możliwe.
O.
Już jest coś.
Aha, dobra, ale ja już nie przegram, więc w sumie auk złoty jest całkiem... No dobra, to ja pasuję już teraz. Jak Guzik już przegrał, to ja nie jestem ostatni, tak?
Tak.
Więc y, na tym kończymy.
Tak.
Chłopaki z przodu dostają legendarne swojego wyboru, więc
Chłopaki.
Juhu!
Mam
pamiętajcie,
Chłopaki.
legendę! Woo!
dwudziestka jeden troszeczkę jest smutna pod tym względem, że wy tylko ten jeden przedmiot dostajecie, więc musicie wywalić wszystko to, co zebraliście do tej pory. Jako że zostały nam już tylko karabiny i shotguny, no i potem tam jakieś leczenie, ale to za długo trwa, więc zrobimy tylko jeszcze dwie wersje. No i ja
<laughs>
Ha, ha, ha.
mam jeden.
No.
E...
Siedem.
Więc nie za dobrze, ale karabin ja już mam fajny, bo mam auga, więc tak naprawdę spoko.
Ja mam sześć.
O nie,
Plus do tego mam
Siema.
na siódemce nic nie mam.
jeszcze dwie legendy do wyboru.
O, ja też nic nie mam.
Ze mną jesteś?
I tak, tak. <laughs>
Zero.
Dwa.
Dwa.
O, famas!
Nie no, ja coraz, coraz gorzej to wszystko idzie, widzowie.
O, ho, ho.
Oj, tak, tak.
Sześć.
Nawet nieźle, nawet nieźle.
Czyli dwanaście.
Czyli nic.
Siedem.
Siedem, czyli osiem.
Czemu tutaj nic nie ma?
Jezu, lagi.
Nic nie ma. A.
Dobra. Ja teraz pójdę dziesięć.
<laughs>
dziewięć, czyli na dziesiąteczkę. Coś tam jest może?
Nie ma.
No
Nie, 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 tam jest
Ja.
przestań się
ciutko.
Teraz, teraz ja.
lagować, Gierko.
Sześć, czyli piętnaście.
Jaki matematyk!
Uuu.
Jak ty chyba matemax jesteś.
Ej, tam jest fajne coś.
O, akacz!
Hmm, dobra, Guzior.
Hmm.
A nie, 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 Gabi, Gabi.
Ja teraz. Ja idę sześć.
Gabi.
Ale mi dziesiątka wyskoczyła.
Nie, to ale za wcześnie poleciałeś, więc jeszcze raz.
Okej. Osiemnaście.
<laughs> Pięć.
Pięć, trzynaście.
No nie wierzę, że tu nic nie ma.
Dobra. Teraz ja dziesięć.
O.
Cztery, czternaście.
<laughs>
Nic.
No dobra, no to ja chyba muszę iść do dziury.
Tutaj.
Tak?
Go for it.
No i tak ni- wy będziecie rzucać.
No dawaj, dawaj.
Dziura.
Ryzykuj.
O, siedemnaście.
<laughs> Szczęściarz.
O nie, najgorzej. To jest najlepsza broń.
Jesteś z Gabi?
Nie,
Nie, nie.
Nie.
ale tu jest karabin.
Dobra, dawaj pa- guzik.
A Gabi zero.
Teraz ja. Ja mam zero.
Gabi.
<laughs>
Ale fart.
Okej.
No, w sumie.
Guzik. Osiem. dwadzieścia jeden.
Yes!
A nie?
Dwadzieścia jeden. Dwadzieścia jeden.
<laughs> dwadzieścia jeden, no.
Co ty tutaj?
Jaki lag!
Nie.
Matematyk taki.
No dobra.
<laughs> Essa.
To w tym momencie, nie wiem, powinniśmy zakończyć.
Czyli w sumie koniec gry.
No, chyba tak to powinno działać, ale tam tak nie zrobiliśmy w sumie.
Tak.
Nie no, możecie próbować jeszcze, co nie?
Nie, no dobra, koniec gry. Ja przegrałem, Guzik wygrał legendę, a chłopaki wygrali to, co trzymają.
O!
Czyli nic.
Chłopaki. Ja mam trzy bronie.
<laughs> A ja nic.
Ja też nic w sumie.
Wreszcie jakaś broń, Boże.
Ja też nic nie przegrałem, więc jakoś mi nie jest mega smutno z tego powodu.
<laughs>
Dobra, lecę już z kolejnym od razu.
Dawaj.
Piąteczka. I uuu, pompa szybka, znaczy wolna.
Piąteczka, widzowie.
Dobra, idę.
Uuu.
Cztery.
Cztery.
P M-ik, o nie, papryki P M to jest zła historia.
Pijemy?
To fakt. Ja mam dwa.
<laughs>
Pijemy?
Ja nie mam nic. To jest smutne.
No.
Sześć.
Czyli nic.
Sześć, czyli nic.
Czyli nic.
To ja teraz sześć, czyli jedenaście. O, ale matematyks tutaj.
To ja teraz dwa, czyli
O,
O.
sześć, czyli nic.
Sześć, sześć, sześć.
A to jest ostatnia tura, więc pamiętajcie, przed bitką.
Sześć, czyli osiem.
Osiem, no, no, no.
Ta, lagi przed bitką.
Lagi przed bitką.
<laughs> I znowu nic nie mam.
Jeden.
Jeden.
Jak wiadomo co.
Pięć.
Pięć. A czemu teraz ty?
Czyli jedenaście z Adrianem.
Co wy robicie? Co wy robicie?
Właśnie, Adrian powinien być po guziku.
Co wy robicie? Jezu, dziwni jesteście.
Papryk!
<laughs>
Trzy, czyli czternaście. O, nie mogę tego przegrać, widzowie!
O nie!
<laughs>
Te siedem, czyli trzynaście.
Akurat ma nic.
Uuu, matematyk, matematyk.
Adrian, na którym stoisz?
Gabi na czternastce.
Czyli muszę sześć.
Dawaj sześć.
Jeden.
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 No jeden jest blisko sześć.
Tak.
Sześć.
O, no ale on dostał sześć.
<laughs> Ale mam trzynaście w takim razie.
Ale on był bliżej, to wiesz.
Rzut. O, o.
Ale lagi. Adi przewalił.
O nie, ja znowu nic nie mam w tej mapce.
A, tak, tak!
cztery, pięć, sześć, siedem.
<laughs> Muszę to już wygrać. Jeszcze liczy, no. <laughs>
siedem miałem, tak?
To nie, nie, nie.
O, masz osiem.
Osiem, kłamczuchu.
<laughs> A już tak pięknie było, widzowie.
Dziura, dziura. No dobra.
Niedobrze.
Ja nie mam nic.
Chodź, obserwator tu.
No dawaj. Dawaj, Paprycjusz.
No i tak, i tak już nikt z was nie przegra.
Więcej niż osiem.
Osiem, dwadzieścia jeden.
osiem! dwadzieścia jeden!
Mamy to!
Nice. Czyli koniec. Gabi nie wygrała nic.
Ja też nic.
Guzik to guzik nic.
<laughs>
A Papryk wygrał co tam sobie chce. Ech, dziwne te rundy ostatnie dwie bym powiedział.
U siebie? Tak.
No ja nie.
Tak.
Ja jestem guzika, co jest? Ja nie chcę być u guzika, bo tam bandaże są.
Pierwszy raz tak. O, może być, ja mogę grać tutaj z ekwipunkiem Manojka. Ten, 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 ten. O, dzień dobry, witam na mojej chacie.
Cześć, cześć.
Co się coś zmieni? O nie, nie, nie gramy już.
<laughs> Nie, nie,
E, restart.
O nie.
nie. Jednego hitka dostał z klofa, nic się nie stało, tak?
<laughs>
Dobra widzowie, to jest mój lód. Wybrałem taki.
To jest mój lód.
Miałem jeden, jeden do wyboru wybuchowy, za to, że wygrałem jedną turę, więc to jest właśnie ten wybuchowy.
<laughs>
Do tego miałem jeden do wyboru za rybkę, czyli jakikolwiek chcę. To jest ten. Bo ustaliliśmy, też warto chyba powiedzieć o tym wszyscy, że e, wygrywa... Ten, kto wygrał daną rundę, to wygrywa legendarny przedmiot z danego, z danej dziedziny, o której, do której kategorii, do której należał tor.
Kategorii.
Więc na przykład Gabi, już wam powiem, co wygrała. E, Gabi miała z użytkowe wybuchowe, to samo co ja, plus e, snajperki. Papryk miał snajperki i karabiny, e, nie, shotguny i
Tak jest.
Shotguny.
karabiny, <laughs> Guzik miał medykamenty i karabiny, a ja miałem użytkowe wybuchowe plus rybkę, więc cokolwiek.
Co?
No i dzięki temu właśnie takie itemy zdobyłem. Myślę, że całkiem, całkiem są niezłe i co wy na to, żeby na osiem trzydzieści się zacząć bić na przykład?
trzydzieści?
Dobra.
No,
Dobra.
Ale czterdzieści?
dobra.
czterdzieści.
czterdzieści, czterdzieści, niech będzie.
O.
No i lecimy.
Cyk, lecimy, lecimy.
Ej, to jest chyba mój pierwszy, pierwsze bitki, w których,
Masz szansę. O nie! <laughs> Masz szanse wielkie!
w których nie mam, wiecie, tego g- grapplera ani latania.
Czego nie masz?
Je, no Veno! Adi ma najlepsze bronie, przestań. Dobra, Paprycjusz po głowie.
O, jaki tutaj jest znowu antypaprykowy ten. Podoba, podoba mi się to.
Nara! <laughs> Ale he...
Skąd ty masz snajperkę?
Wygrałem, ale heada wyrwałem.
Nie, no coś chyba oszukujesz.
O, skamer, skamer.
Ale jeszcze tutaj... O, oj, oj, Gabrysiu.
O nie, ale to był guzik!
Jezu!
<laughs> Czyli to ty się zawsze... Gabi zawsze była orędownikiem, że się nie fokusujemy na daną osobę.
Ale ja...
Przyszła do guzika i o nie, to był guzik.
Wcale się nie, pomówionko.
No i teraz niestety.
O, tak, nie fokusujemy się, tak?
Teraz to będziesz miała... Wie...
Idź mi stąd! No co za gość?
No czy ja mogę trafić coś w tej grze? No przestań!
A kto do mnie jeszcze strzelał? Papryk?
No jasne, że tak.
Nie no, ja się wywaliłem teraz.
Ej, żegnam was stąd!
Aaaa!
Żegnam was!
O, dzięki. <laughs>
Gabi granaty rzuca!
Jezus, dobra, trzeba wykorzystać te medykamenty.
No nie no, muszę ją pokonać, bo przecież ona troluje.
Cyk. Jezu, to daje tak mało?
Dobra, nienawidzę Papryka, no.
A, nie, bo to ten. Dobra, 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 cyk. Jednak się te medykamenty na coś przydały.
Ach, papryk mnie widzi! Muszę uciekać.
<laughs> Ach!
No. A.
Ach!
Guzik, a ty już co zrobiłeś z tymi swoimi bandażami w tej gierce, czy czekasz na odpowiedni moment?
Raz się przydały, no.
Raz się przydały, ciekawe.
Nie, no utknąłem se!
Nie na mnie!
<laughs> Łe, co jest? Co za obrońcy, Gabi?
O nie, <laughs> Adrian to był.
Dobra, mam go! Obroniłem was, ekipo!
<laughs> Dzięki!
To teraz oddawać kilki. <laughs>
Ale żeby tak popadaliście ode mnie?
Ode mnie... A! Dobra, cyk, ups. Łe! Gdzie ty jesteś? A tutaj. O nie, no, bez sensu, na blisko nie można.
Dobra, mam go. No, jak wyrwałem w locie!
Uuu.
Ale snajpera!
Nieźle. A gdzie Gabi? Bo Gabi to nie słychać
Jezu,
Gabrycha to się
było od,
my z
chowa chyba.
od kilku godzin.
Gabi nie mamy żadnego fraga jeszcze.
Nice. Jakby zazwyczaj było inaczej.
No, no odwal się ode mnie, jak ty frag...
<laughs>
A, Adriana sobie postrzelaj.
Adriana?
<laughs>
No nie, no.
Nara!
Gabi, widzisz go gdzieś?
Jest na dole, pod rekinem.
Widzę ciebie.
Aha. Dobra, Gabi, ty jesteś do banu totalnie.
Ja nic celownika nie mam.
A, no i Papryk cię zabił.
A.
No i super, no!
<laughs>
<laughs> Nie no, no. No nie, nie są zbyt mądrzy się moi koledzy, ale gramy uczciwie oczywiście, Papryk wygrał uczciwie.
Ale uczciwie zabiłem Adiego trzy razy.
<laughs> To prawda i to tak ładnymi snajperkami zazwyczaj.
Ale że my mamy zero tych? Zero likwidacji?
I z łuku raz.
No.
Ja Papryka tylko raz zabiłem, bo no niestety Guzik, Guzik to w ogóle się nawet nie zmieścił do tego.
<laughs> Jak ja ten, jak ja sam karabin miałem.
On ma mniej śmierci właśnie, nie wiem, to jest, to jest dziwne.
No, dziwne. Jakiś skam.
Dziwne, dziwne.
<laughs> Ale nie trafił nikogo chyba.
Papryk ma najmniej.
Leczonkiem? Trafić kogoś?
No właśnie.
<laughs>
Dobra widzowie, tak więc my już na dzisiaj się żegnamy, przepraszamy za lekkie tutaj spadki F P S-ów, ale to po prostu Fortnite tak działa, wszystkim się laguje.
Uuu. Tak.
E, tak czy siak bawiliśmy się bardzo fajnie.
Minie? <laughs>
E, mam nadzieję, że wy również pamiętacie kod Manoyek, pamiętajcie, nasze kanały są w opisie, pamiętajcie, Papryk e, to jest najgorszy gracz w strzelanki, a Guzik tak ogólnie, e, więc kocham was, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, pa pa!
Oj, tak, tak. To najlepszy.
Pa, pa!
Cześć.